Oczywiście przypominam o konkursie na kosę. Wbijasz na Discorda, link oczywiście w opisie i możesz sobie oczywiście wziąć udział, wykonując dwa proste zadanka. A do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z CSGO Skinsa wygrywa ta osoba. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. No i oczywiście przypominam, że jeśli mnie lubisz i chciałbyś mnie wesprzeć, no to oczywiście klikasz zielony guziczek przed każdą wpłatą i wpisujesz oczywiście kodzik kroxxi przez 2x. Otrzymujesz tak 10% więcej do każdej wpłaty, skrzynkę na start za free dla nowych użytkowników. No i ogłoszenie parafialne, bo wrzuciłem wam tutaj trzy nowe skiny, dwie kosy i taka AWP za minimum depozyt, więc oczywiście no warto się tematem, myślę, zainteresować, no bo takie piękne skiny wiszą aktualnie, że no ho, ho. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną i jak uda ci wygrać, to danego skina od razu po wpłacie do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie.
No a my dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od otworzenia skrzyneczki Gummy Bear. Podkręcamy oczywiście na Jestera. 6 stówek, jedna taka skrzynka, więc kręcimy i zobaczmy, co nam się uda zdobyć. 10 koła dzisiaj na skrzyneczki, więc zobaczymy, co nam się uda ciekawego dzisiaj wygrać. Skrzynka Lunar teraz, ile ona? 1800. Dobra, ale klikamy raz, gościu. Jak nie poleci mi nic ciekawego, no to <laughs> będzie mi bardzo przykro, więc mam nadzieję, że łapę w górę zostawiłeś i Cyrex. Ja PD. No ale czekaj, Cyrex, no kolekcja oczywiście Breakout, więc 500. Kurwa. 1100 jednak, ja pierdzielę, okej. Dobra, nie myślałem, że aż tak poleci do góry ta MK po tym update'cie, ale okej. Mamy tę skrzynkę Sunken, no idziemy coraz to wyżej, 2400, ale spróbujmy, okej. Tamta nie dała zarobić, ale jak komuś tam część udało nam się odzyskać, tutaj niestety, no z tym odzyskiem będzie raczej, ojej, oj, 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 no niestety słabiutko nam poszło. Saloon teraz może, 1600 zł, dobra, spróbujmy, ej, ale no naprawdę, no nic ciekawego z tych skrzynek jesterowanych nie mogę dropnąć, no tyle już na nie wydaje i jest naprawdę mocna stypa. Mamy 210 koła tokenu, więc sobie tutaj może coś kupimy. Takiego good knife'a, do tego... O, co ty gadasz, mam tyle tokenów? Aha, bo ja mam 91 koła. Okej, takie coś mogę kupić i jeszcze jedną styknię. Okej, dobra. Ile będziemy mieć z tego? Proszę mi powiedzieć, 8 stów. Dobra, idziemy na battle, to jest idealny moment, myślę, żeby pójść sobie i batelkę oczywiście jakąś tutaj zakręcić. Skrzynka z autotronikiem, 6 takich skrzynek, albo niech będzie 7. 2, 1, 3, 8, no stary prawy, no złotówka mniej i byłoby naprawdę, byłby pokczam, tak? Mamy tutaj oczywiście tą bitewkę, kolujemy boty, bitwa 2 na 2, liczymy oczywiście na autotronika. Jak autotronika nie dostaniemy, no to jest ciężka lipa i wychodzimy <laughs> dwa koła ponad na minus, więc trzymajcie kciuki, żeby jednak ta M9 Autotronik tutaj spadła. Więc zobaczmy, czy uda nam się tutaj dostać. No właśnie, tu M9, no niestety, 4,5 koła na konto moich rywali, nie no, to są żarty jakieś stare, zobacz. 4 skrzynki zostały i nam tutaj nic nie da, no jestem w 100% okej, no jednak tutaj coś spadło. Minimal wear, ej, okej, jeżeli dostaniemy field tested, jeszcze tutaj tą M9, dobra, już <laughs> nieważne, never mind, 8 koła, no nie zawsze można wygrywać, tak? Ostatnia skrzynia i no niestety tutaj no mocno przestrzeliliśmy się z tą battlą, Huntsman na koniec, ale to jest naprawdę strata gigantyczna, ponad 5 koła i niestety musimy się obejść smakiem tej bitewki. Robimy kolejną. A jak chcesz wygrać skina w dzisiejszym odcinku, to możesz, gościu, napisać, kiedy ostatni raz kręciłeś na CSGO Skinsie skrzyneczką. Mamy, wrzucimy coś takiego, Luxurious Royal, coś takiego sobie zrobimy, zamienimy tu kolejność, bo te skrzynki są jednak, kurczę, no troszkę droższe i robimy taką batelkę, ale zrobimy ją na 3 osoby. No jak mamy się odkuć, no to tutaj musimy uderzyć naprawdę konkretnie, żeby oczywiście spróbować odkuć to, co przed chwilą straciliśmy. 2700 koszt tej bitwy, 10 koła mieliśmy na ten opening, przypominam, a póki co to jest naprawdę źle. Tragedia. 900 zł dla Isamu, okej, mamy Daggersy z 1500, 1000, no okej, przewaga na naszym koncie, ale tak naprawdę te dwie skrzynki, które będą lecieć teraz, no one są, gościu, najważniejsze. Trzymaj kciuki, dwa tutaj boosty i ja pierdzielę chyba, okej, jednak nie jeden z gorszych itemów, ale zobaczmy, jeszcze jedna tutaj szansa. No Bida Monster chyba droższy, co? No delikatnie droższy, no i ostatnia skrzynia decyduje, no to jest o kur... Nie, czekaj, co? Jest! Patrz! 8200! I zobacz, odkuwamy się jedną batelką praktycznie za cały film, nie? I tak jesteśmy na minus jeszcze, jakoś z 9 stówek, ale to jest do zrobienia teraz, to jest do zrobienia. Przede wszystkim trzeba tutaj zagrać rozsądnie, co u mnie nie zawsze, że tak powiem, idzie w parze, tak? Z moimi decyzjami, no ale zobaczymy, co z tego będzie. Podejście kolejne do skrzynek procentowych z M9 Autotronic, tylko że tym razem bitwa na dwie osoby i klasycznie Isamu już w pierwszej skrzyni musi pokazać, jak bardzo mnie dominuje. Ale tutaj, no jest odpowiedź, ale Factory New to raczej... Oj, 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 okej, jest to Factory New jednak. No dobra, no robi się ciekawie. No tutaj już naprawdę solidna pula jest w tej bitwie, więc no mam nadzieję, że tutaj uda nam się przechylić tą szalę na naszą korzyść. Nawet jeżeli skończyłoby się tak teraz, no to i tak jest profit. Wtedy oczywiście oboje dostajemy po kosie i wychodzimy wtedy z półtora koła na plus, więc spoko jak najbardziej, no ale no, wolałbym chyba jednak całą pulę tutaj zgarnąć, tak? Ostatnia skrzynia i zobaczmy, czy jakaś zmiana tutaj będzie, no niestety nie. I tak jak powiedziałem, 3700 zgarniamy sobie oczywiście, wychodzimy na plus, dzięki czemu no 10 koła już nam się udało odzyskać, chyba nawet na delikatny plus jesteśmy, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, więc żeby być pewnym w 100%, tak, no to robimy bitwę. Skrzynia ametyst sztuki dwie, skarlecik, do tego porcelanóweczka i właśnie, i skrzynki jesterowane, czyli to, co lubię oczywiście Najbardziej. I wrzucimy tak skrzynkę, powiedzmy, z kosą bym wrzucił, wiesz? Nie wiem czemu, no nie przypadam za tymi skrzynkami z kosą, ale czuję, kurczę, że to może być dobra decyzja tym razem. Coś takiego ja bym tutaj zaproponował, więc no niech się kręci, tak? Pierwsza oczywiście myśl, najlepsza, więc idziemy na batelkę, wrzucam oczywiście boty 2 na 2. No myślę, że tu może naprawdę konkretnie sypnąć, jeżeli oczywiście trochę nam się poszczęści, to tu może być naprawdę mega big win. Póki co niestety, no zaczęcie takie, o niestety, w ogóle <laughs> 40 zł ten No Noir kosztuje. Tutaj niestety kosa dla moich przeciwników, ale też nie jest jakoś mega dużo póki co. Skarlecik teraz, glovesy dla nas, okej, one z 1900 jednak kosztują. Porcelanóweczka teraz, zobaczymy, co ona zaproponuje. Okej, mogło być lepiej, ale no właśnie, dwie skrzynki najważniejsze, więc trzymajcie kciuki. Tutaj no po prostu wszystko w rękach tej ostatniej skrzyni Blitza. Do trafienia glovesy, o jest, Tiger Tooth i to jest gościu, GG.